Przez wiele lat głównym motorem, sposobem na budowanie autorytetu były konsekwencje i nagrody, którym, którymi dysponował menedżer. Dzisiaj coraz częściej jest to narzędzie, które jest niewystarczające. Profesor Vroom w swoich badaniach, profesor Uniwersytetu Yale, opracował trzy dodatkowe podstawy budowania autorytetu. Nazywa je podstawami władzy. Pierwsza, główna, to siła eksperta. Oznacza to dla nas, szefów dzisiaj, że warto rozwijać swoje umiejętności, swoją wiedzę, żeby być partnerem, wsparciem dla naszych zespołów przy podejmowaniu decyzji. Druga perspektywa to jest siła relacji. Ci wszyscy szefowie, którzy są bardzo rzeczowi, mają czasem kłopot, żeby pogadać osobiście o sobie, o, o innych, w, być w relacji. Warto, żeby uczyli się właśnie tej umiejętności nawiązywania ludzkich relacji. Często, często mówimy ludzkiej twarzy szefa. I trzecia podstawa autorytetu to jest umówienie się, zawarcie kontraktu i pozyskanie mandatu od zespołu do wykonywania pewnych czynności. Czyli podsumowując, siła wiedzy, siła eksperta, po drugie siła relacji i po trzecie siła mandatu to są trzy podstawy, które warto, żebyś rozwijał, aby zwiększyć swój autorytet.